Cześć, w dzisiejszym odcinku pokażę Wam rzeczy moje handmade, część trzecia. Zaczniemy od takiego pudełka, które sama zrobiłam, brązowe. Takie w środku tak wygląda, tutaj tak wygląda jakby drewniane. Tu mam taką Violettę, taką Violettę, taką Violettę i taką Violettę. No i tak się wygląda. Nic specjalnego. A w nim trzymam rysunek Violetty, ten nowy notesik z Violetty, mini pamiętniczek z Violetty, to już pokazywałam w drugiej części handmade. Tu zrobiłam sama własnoręczny portfel. To jest Violetta z pierwszego sezonu, serduszko i Violetta z drugiego sezonu i nutka. Tu mam właśnie te zapięcie takie, portfelik. I tu mam na zdjęcie, tu mam naklejkę z Violetty włożoną. Takie buźki, rysunek, rysunek, rysunek z sekretnika 1. Tu mam kieszonkę na drobne. To jest mini portfelik origami, ale ja go sobie przyklejałam jako portfelik na drobne. Tu mam dwie kieszonki na banknoty, jedna, druga. No i tak się prezentuje ten portfel, mi się podoba. Dalej jest to mój segregator, który ulepszyłam. Tutaj jak widać dam Lodo, Tini, Mechi i tutaj wstążkę tasiemki. Tutaj bok się nic nie zmienił, a tutaj się zmieniła jest Tini, napis Tini, tutaj tasiemka, Lodo, napis, Lonetta, to już było i tutaj takie, jak widać. No i tak, ho. Dalej jest to taka ramka ze zdjęciem Lonetty. To był taki to jest taki wężyk, co można go składać. Ułożyłam go w ramkę, jest przyklejone tu zdjęcie Violetty, Leona i Violetty i tutaj fajnie stoi sobie. Dobra. A kolejną rzeczą jest pudełko na Activity Cards. Tutaj mam Activity Cards, Violetta, karty kolekcjonerskie, Activity Cards Violetta, Violettę taką, Violetta, Violetta napis i tutaj na górze mam Franceskę i Violettę i on się otwiera tutaj na górze. I mam tutaj moje karty, co pokazywałam wam w filmiku, ja więcej ich nie mam. Przyznam się bez bicia, że tamto to było moje pierwsze pudełko. Tylko już pokazywałam wam te karty, więc nie będę ich pokazywać. Znowu. Dalej można powiedzieć, że też jest taki handmade, to jest taka podróbka EOSa. Przyklejam po prostu tylko taką nalepkę z Violetty. I dalej wam pokażę, przyklejam sobie na biurku taką naklejkę z Violetty. Teraz wam pokażę. Tutaj, tą z jajka. I pokażę wam takie kilka kart, które mam z fankluba, też trochę z Violetty. Pokażę wam Rossa Lyncha, ponieważ on też będzie występował z zespołem swoim w Violetcie. I tutaj mam Tini, Jorge, Lodo, mam gdzieś jeszcze, mam Diega i mam jeszcze również Mechi. Takie o karty tylko. No i to by było na tyle w tym filmiku, więc jeśli się podobało, to zostaw łapkę w górę, komentarz, zasubskrybuj kanał po więcej. No i pa pa!